Oh my God.
Za chwilę zapalimy znicz naszej imprezy i znicz Szkolnego Związku Sportowego.
Something about the way the summer sun sets in the night. I can feel the glow slowly clouding up my mind. I'll take the dive, you know I'm not afraid. We'll make it right if you just come with me.
Oraz sukcesów w walce o kwalifikacje na przyszłoroczne Igrzyska Olimpijskie w Tokio.
Przyrzeczenie składał w imieniu zawodników Rafał Dominiak, a przyrzeczenie w imieniu sędziów złoży Sebastian Stycharz, nauczyciel wychowania fizycznego z Olszyny.
W imieniu wszystkich sędziów i organizatorów ślubuję całkowitą bezstronność i respektowanie obowiązujących reguł dla dobrego imienia sportu.
Proszę Państwa, na tym krótka, ale jest chłodno, dlatego nie chcieliśmy przedłużać tej uroczystości otwarcia. Uroczystość otwarcia zakończyła się.
You came right out of nowhere, suspended me in midair. You are the dangerousness that I cannot resist.
Szkoła Podstawowa nr 2 w Tomaszowie Lubelskim. Szkoła Podstawowa nr 3 w Krośnie Odrzańskim.
Rinse out, drop that low.
Rinse out, drop that low.
Brawo! Jeszcze kawałeczek! Brawo, brawo! Co? Czwarte! Czwarte miejsce, moi drodzy. Moim zdaniem czwarte dziewczyny. Super, super!
Rinse out, drop that low. Rinse out, drop that low.
Każdy metr, Magda, jeszcze pociągnij!
Rinse out, drop that low.
Put it in the air. Jeszcze Natek! Masz gościówę za plecami, dawaj, dawaj Natek, dawaj!
Brawo Jagódka, super! Do końca z nią, do końca! Jagoda jeszcze, jeszcze! Jeszcze Kostek, daj Gabi szansę! Jeszcze Gabrysiu! Już tak blisko, dawaj, dawaj! Dawaj Nikola, jeszcze do końca, do Mai! Jula, zrobisz to, nie? Majka, jeszcze, jeszcze! Pracuj! Pracuj do końca! Jeszcze Julka! Jeszcze! Zbliż się do tej gościówy z przodu! Dawaj Kinia, jeszcze daj Karolinie szansę! Jeszcze Kinia, jeszcze daj jej szansę! Karola, dawaj to, dawaj! Jeszcze Karola, jeszcze!
Brawo, brawo!
Piąte miejsce mają.
Co?
Piąte miejsce.
Czwarte!
Czwarte?
Czwarte miejsce moim... Czwarte, moim zdaniem czwarte dziewczyny.
Nie wiem. No nieważne, ale w piątce się złapałyście.
Super, super!
Mega, mega jestem z was. Chodźcie bąble na bok. Bąble, chodźcie na bok.
Karpackiej jest chyba na miejscu piątym i kolejna zawodniczka.
Żeśmy kolców nabrali.
Podbieg.
Powalcz, Natek, powalcz o jak najlepszy wynik. Nie stresuj się, robiłaś to wiele razy. Jeszcze Magda, jeszcze Magda! Jeszcze troszeczkę! Jeszcze Magda, jeszcze! Każdy metr Magda, jeszcze pociągnij! Jeszcze Magda, już Natek czeka! Trzymaj się.
Jak Magda nie dała rady, to
To znaczy, ale...
No ale dobra, ja wiem, ale to nie są mistrzostwa.
Brawo Jagoda! Brawo Jagoda, brawo! Brawo, nie poddawaj się! Walcz z nią do końca! Dawaj Gabi, dawaj, dawaj Gabi, teraz Gabi! Gabi, przechodzisz! Daj Gabi z siebie wszystko, Jagoda dowaliła ostro.
No to wiesz.
Zaraz patrzymy, no ale zaraz zobaczymy, kto będzie wychodził.
Taka jedna, no to ja ją poznam, nie? Ona była tu w takim tym i tak ona zresztą biegła. Proszę zrobić dokumentację, żeby nie było jakichś...
Słucham? Nie wiem.
Tutaj ze 115 już trzecią żeś...
Dawaj Jula.
Daleko są nas?
Jesteśmy w środku stawki w tej chwili. W środeczku jesteśmy. Za nami, no cisną, za nami, tak samo przed nami, jak i za nami.
Jest jakiś dubel?
Maja jeszcze! Majka, przyspiesz tą ostatnią prostą! Majka, jeszcze, jeszcze! Pracuj! Kaja, zgarnijcie! A, dobrze Julka się już czuje?
Jak coś to od tego. Tam teraz?
Tak. Dawaj Kinia, jeszcze daj Karolinie szansę! Karola, dawaj to dawaj! Gratuluję. Piąteczkę, Karola. Łyknęłaś tą gościówę, co na nią tu spojrzałaś? Szacun, gościuwo.
A jak się przyjdziałam, się rozpłakała.
Jak ty ją
Oh my God.